Siemaneczko, witajcie na kanale Marketing Expert. Ja nazywam się Kamil i w dzisiejszym filmie przygotowałem dla Was taki kolejny sposób na to, jak zacząć zarabiać na YouTubie, kolejny taki pomysł na kanał na YouTubie. Jak się pewnie domyślacie, nie będzie trzeba nic nagrywać, będzie to jedynie potrzeba do tego jakichś podstawowych umiejętności, sklejania filmów w całość, może jakichś pojedynczych przejść, ale nie jest to konieczne. Film, który posłużył za taką inspirację do nagrania tego filmu, jest to kanał Daily Dose of the Internet i kanał ten łączy, ma bardzo prosty schemat, po prostu są to filmy, różnego rodzaju filmy, takie ciekawe filmy, nieraz śmieszne, nieraz ciekawe, nieraz trochę, że tak powiem, straszne, w sensie nie straszne, ale takie, że coś się mogło wydarzyć, tak jak ten ostatni, który zaraz Wam pokażę. Przede wszystkim, co osoba posiadająca ten kanał robi, w tym momencie dodaje jakieś tam po-, pojedyncze swoje komentarze głosowe, natomiast są one naprawdę pojedyncze w filmie, nieraz zdarzają się tylko raz przez jakieś dziesięć sekund, no i na tym się kończy. Natomiast tak jak myśli, tak jak zauważyłem, ona wcześniej tego nie dodawała i tak zyskała tak dużo subskrybentów. W tym momencie może uważa, że trzeba dodać coś więcej od siebie, nie tylko łączyć filmy. Rozumiem to bardzo dobrze, bo przy takiej publiczności to czasem warto coś powiedzieć, żeby nie zarzucono nam, że te filmy to po prostu złączone w całość i puszczone. Natomiast no tutaj możemy zobaczyć zarobki tego kanału z samych, z samego Google AdSense'a, natomiast jest jeszcze kilka innych sposobów na to, jak zmonetyzować taki kanał, o, o czym powiem za chwilę. Natomiast teraz chciałbym Wam pokazać ten kanał i te jego filmy, które tutaj się znajdują. Są to różnego rodzaju ciekawe filmy. W tym momencie tak naprawdę wrzuca prawie co kilka dni, ale te wszystkie filmy po kilka milionów wyświetleń mają, to jest ogromna liczba. W tym momencie, tak jak widzę, te tytuły filmów są takie trochę clickbaitowe, trochę takie jakby nie zawiera się tutaj w nich żadne słowo kluczowe, czyli on już tutaj nie musi jakby kierować do wyszukiwań tych swoich filmów, tylko tak jakby jego publiczność, którą jego subskrybenci, których jest prawie osiem i pół miliona, no to po prostu do nich są kierowane te filmy, a w momencie, kiedy film już uzyska te milion, dwa miliony wyświetleń, no to on już sam zaczyna się w proponowanych filmach pokazywać innym ludziom, więc na samym początku ja bym się nastawił jednak na jakieś słowa kluczowe, które mogą być wyszukiwane przez ludzi na wyszukiwarce YouTube lub w Google'ach. Natomiast on już tego nie musi robić ze względu na to, że ma swoją publiczność i dzięki tym wyświetleniom te filmy same zaczynają gdzieś tam po świecie krążyć, po YouTubie krążyć. No i te jedynie te miniaturki czy te jego tytuły, no to są takie, żeby po prostu mm, warto było kliknąć. Chciałbym Wam pokazać jeden z tych filmów.
Zaczyna się on od tego, że właśnie tu, jak możecie usłyszeć, tam na samym początku pokazuje, co to jest za kanał, znaczy mówi, że to jest Daily Dose of Internet i na samym początku film zaczyna się od tego, że po prostu dwójka osób leci w jakimś tam takim mini samolocie, nie wiem jak to się tam profesjonalnie nazywa.
Daily Dose of Internet. Hello everyone, this is your Daily Dose.
W każdym bądź razie tutaj kawałek, o właśnie, jak możecie usłyszeć, jak możecie usłyszeć, mówi tam chwilę, wytłumaczy, tłumaczy całą tą sytuację, która się wydarzyła.
This couple was out flying when the baggage compartment.
No i puszczę cały ten film, czyli po prostu filmik jest puszczony.
The pilot then
I tam widzimy, jak po prostu awarują, awaryjne lądowanie doprowadzają do awaryjnego lądowania i po, po czym nagle jakieś zwierzęta są, jakieś filmy ze zwierzętami, jakieś śmieszne, różnego rodzaju filmy. Tu nie ma, jak, tak jak w niektórych kanałach jest tak, że jeden film jest po prostu o jednej tematyce, tutaj już rzuca różnego rodzaju śmieszne klipy, różnego rodzaju innego klipy i tak dalej. Jeszcze tak patrzę w ogóle na tagi, to, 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 tych, tag ma, to tych tagów ma tylko trzy. No to tak jak mówię, to jest wszystko nastawione już pod jego subskrypcję, on nie musi nawet tagów dodawać, ponieważ to głównie jego subskrybenci oglądają to, a później te filmy same się zaczynają napędzać i pojawiać w różnych miejscach na YouTubie, ponieważ te algorytmy to zaczynają promować. Tutaj mają, ma linki do wszystkiego, jakby ktoś bał o to, że mm, mogłoby być to nielegalne wykorzystywanie czyichś klipów. Tak naprawdę gdzie on znajduje te klipy? No to są różne miejsca, to może znaleźć na YouTubie, jak mu się coś podoba, może obserwować różnego rodzaju strony, na których pojawiają się takie filmy, Twitter czy TikTok, i po prostu bierze ten jeden film, drugi i włącza to w całość. W ogóle te filmy mają trzy minuty, prawie większość tam ma trzy, cztery, pięć minut, więc to są naprawdę krótkie filmy, a tak dużą, cieszą się dużą popularnością. No a w każdym bądź razie, jak już dodacie te filmy, wszystko skleicie, to fajnie właśnie jest podać linki do tych filmików. Dzięki temu, jeżeli zobaczy to osoba, właściciel takiego filmu, no to nie powinna mieć żadnych pretensji do tego, ze względu na to, że żadnego po prostu jakby te, jakby jest link jego podany do tego filmiku, więc dodatkowo to jeszcze promuje jego filmik, ponieważ jak ktoś zjedzie sobie i chce jeszcze raz obejrzeć, może sobie po prostu ten filmik obejrzeć, klikając tutaj na YouTube'a, więc to też promuje jego filmy, więc wydaje mi się, że tutaj nie będzie żadnego problemu z tym. Natomiast można na dole, na samym dole napisać sobie coś takiego, że jeżeli ktoś, jeżeli znajduje się tu kogoś filmik i ten ktoś nie będzie chciał, żeby ten film był w tej kompilacji, no to może do niego napisać i on usunie to po prostu ten filmik, więc tu może być coś takiego w razie, gdyby ktoś się naprawdę zbulwersował, chociaż wydaje mi się, że takiego problemu nie powinno być.
A jeżeli chodzi o zarabianie, no to tak jak mówiłem, Google AdSense, czy reklamy takie YouTube'owe. Natomiast jest jeszcze kilka innych sposobów, jak zmonetyzować taki kanał. Przede wszystkim są to płatne promocje, czyli ktoś, kto na przykład chciałby jakiś sklep bądź ktoś, kto sprzedaje usługi, produkty czy cokolwiek, o, zareklamować się w tym filmie. Czyli na przykład poprosi, aby ta osoba posiadająca ten kanał te, na przykład wrzuciła trzydzieści sekund reklamy, czyjejś reklamy w tym filmie, no i za to oni tam zapłacą jakąś, po prostu jakieś pieniądze. W tym momencie zobaczy to dwa miliony osiemset tysięcy osób, więc no jeżeli te usługi będą jakoś w miarę związane z filmami, które on nagrywa, no to myślę, że dużo osób na pewno się zachęci to do kupna produktu czy do skorzystania z jakiejś usługi. Natomiast jeszcze jakimś jednym sposobem takim, który bym tutaj polecał, mogłoby to być założenie własnego sklepu. Ja na jego miejscu założyłbym jakiś sklep z koszulkami, bądź chociaż możliwe, że w sumie chwila, tutaj wideo. O, no, tak jak myślałem. Właśnie. Ja bym zrobił to samo. Ten ktoś, ta osoba, która posiada kanał, ma sklep, właśnie bym raczej zrobił to samo, czyli różnego rodzaju koszulki, kubki, nie wiadomo jeszcze co, związane właśnie z tym kanałem, czyli Daily, Daily Dose of Internet, jakieś podkładki. Naprawdę fajnie to jest wymyślone. Wydaje mi się, że na tym sklepie może zarabiać naprawdę dużo pieniędzy, nawet czasem więcej niż z Google AdSense'a. Natomiast no, tego nie wiem do końca. No, no, ale myślę, wydaje, że to jest naprawdę fajny pomysł, naprawdę fajnie jest to zrobione. Zwłaszcza wydaje mi się, że to jest w ogóle zrobione na Shopify'u. To jest taka struktura trochę Shopify'owa. Tak mi się wydaje, chociaż nie jestem do końca przekonany, ale tak mi się wydaje, że to jest Shopify tak samo. Także po prostu mm, robi na tym pieniądze, to jest naprawdę fajny pomysł. Natomiast można różne innego też rodzaju sklepy pootwierać i sprzedawać cokolwiek innego tak naprawdę z takimi wyświetleniami to można, mm, można wszystko sprzedać, <laughs> wydaje mi się, znaczy wszystko, no też wiadomo, że nie, nie wszystko będzie tak dobrze się sprzedawało, ale dużo rzeczy można sprzedać z taką publicznością, którą on posiada, czyli te osiem i pół miliona subskrypcji. Tak więc myślę, że to był, to jest taki fajny sposób na to, jak możecie, kolejny sposób na to, jak możecie zacząć na YouTubie. Jeżeli Wam się to podoba, to możecie zostawić jakiś komentarz. Też napiszcie mi, czy będziecie się za to zabierali, czy otwieracie taki kanał i jeżeli otworzycie, to jak Wam to idzie. Z chęcią się dowiem od Was tego. I widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.